Zdarzyło się kiedyś myśleć godzinami nad jakimś wyborem i ostatecznie nie wybrać kompletnie nic? No właśnie. To jest tak zwany paraliż decyzyjny. Dziś zobaczymy, jak można przełamać ten schemat, jak podejmować mądrzejsze i, co ważne, szybsze decyzje i w końcu uwolnić się od tego ciągłego przemielania myśli w głowie. Dobra, wejdźmy w to głębiej. Ten moment, kiedy jest tyle opcji, że aż to paraliżuje i w końcu nie robimy nic, znane uczucie, prawda? To przytłoczenie informacjami, możliwościami. To jest coś, z czym chyba każdy z nas się dzisiaj mierzy. Ale co jeśli problemem wcale nie jest to, że nie wiemy, czego chcemy? Pomyślmy o tym tak. To nie jest problem z brakiem jasności. To jest problem z bałaganem, z takim mentalnym chaosem, masą myśli, opinii, danych, który po prostu zagłusza naszą intuicję. No dobrze, przejdźmy do pierwszej ważnej kwestii. Bo jest takie powszechne przekonanie, że im dłużej się nad czymś zastanawiamy, tym lepsza będzie decyzja, prawda? No cóż, często jest dokładnie na odwrót. Zobaczmy, dlaczego to całe nadmierne myślenie może nam wręcz szkodzić. I to zjawisko ma swoją nazwę – zmęczenie decyzyjne. Pomyślmy o naszej energii mentalnej jako baterii w telefonie. Każda decyzja, nawet najmniejsza, co zjeść na śniadanie, w co się ubrać, zużywa odrobinę tej baterii. Im więcej decyzji w ciągu dnia, tym szybciej bateria się wyczerpuje. A ile nas to tak naprawdę kosztuje? Cóż, badania z Uniwersytetu Stanforda mówią, że nadmierne myślenie może obniżyć jakość naszych decyzji, uwaga, nawet o 25%. Ćwierć! Wyobraźmy sobie, co to oznacza przy naprawdę ważnych życiowych wyborach. To jest po prostu przepaść. A jak to wygląda w praktyce? No, na przykład albo w ogóle unikamy podjęcia decyzji, albo idziemy na łatwiznę i wybieramy pierwszą lepszą opcję. Jest nawet słynne badanie dotyczące sędziów. Okazuje się, że są znacznie bardziej łaskawi rano niż pod koniec męczącego dnia. I właśnie dlatego tacy ludzie jak Steve Jobs czy Barack Obama uprościli swoje życie do granic możliwości, na przykład nosząc ciągle te same ubrania. Chodziło o to, żeby nie marnować tej cennej energii na drobiazgi, a zachować ją na te naprawdę duże decyzje. Skoro mowa o energii, przejdźmy do superpraktycznego narzędzia, które pomaga nią zarządzać. Jeff Bezos, założyciel Amazona, ma bardzo prosty podział decyzji na dwa typy.
I tak, mamy decyzję typu pierwszego. To są te duże, nieodwracalne, o wysokiej stawce. Jak przejście przez drzwi, które zatrzaskują się za nami na zawsze. Tutaj faktycznie trzeba się dobrze zastanowić. Ale cała reszta, czyli pewnie z 90% naszych decyzji, to decyzje typu drugiego, odwracalne, o niskiej stawce. To jak drzwi obrotowe, zawsze można się wycofać. I przy nich trzeba działać szybko, nie marnować czasu. A problem polega na tym, że my notorycznie traktujemy te drzwi obrotowe, jakby miały się za nami zatrzasnąć.
Ten cytat od Bezosa trafia w samo sedno. Mówi on, że większość decyzji powinno się podejmować, mając jakieś 70% potrzebnych informacji. Jeśli czekamy na 90%, to jesteśmy już za wolni. Chodzi o to, że pogoń za 100% pewnością to prosta droga do paraliżu. Czasem wystarczająco dobrze i podjęte działanie jest o niebo lepsze niż idealna decyzja, której nigdy nie podejmiemy.
Dobra, to teraz zmiana o 180 stopni. Do tej pory mówiliśmy o logice, o ramach, a co jeśli klucz do dobrych decyzji to coś, co zwykle próbujemy wyłączyć? Coś, co uważamy za szum. Mam na myśli nasze emocje. Posłuchajcie tego. Neurobiolog Antonio Damasio powiedział kiedyś: nie jesteśmy myślącymi maszynami, które czują. Jesteśmy czującymi maszynami, które myślą. To zdanie totalnie wywraca do góry nogami to, jak zwykle postrzegamy decyzje. Emocje to nie jest jakaś przeszkoda dla logiki, to jest jej fundament.
I to nie jest tylko taka ładna myśl. Damasio udowodnił to w swoich badaniach. Miał pacjentów, którzy przez uszkodzenie mózgu stracili zdolność odczuwania emocji. Ich IQ, ich logika, wszystko było w normie, ale stało się coś niesamowitego. Nie potrafili podjąć najprostszych decyzji. Godzinami zastanawiali się, co zjeść na obiad. Wniosek jest po prostu powalający. Bez emocji nasza logika staje w miejscu. Emocje to nie jest szum, to jest nasza nawigacja.
No dobrze, ale jak używać tego wewnętrznego kompasu? To prostsze niż się wydaje. Trzy kroki. Po pierwsze, nazwijmy to. Co dokładnie czujemy? Strach, ekscytację, zazdrość? Po drugie, zweryfikujmy. Zapytajmy siebie, czy ta emocja mówi mi coś ważnego o tej sytuacji, czy to może jakieś echo starych ran i lęków? I dopiero po trzecie, kiedy już to wiemy, zaangażujmy logikę, ale robimy to już z zupełnie innego, bardziej świadomego miejsca. A skoro już o emocjach mowa, to zobaczmy, jak nie dać się złapać w pułapkę tych krótkoterminowych panicznych reakcji i jak nadać naszym wyborom trochę szerszej perspektywy. I tu wchodzi genialne w swojej prostocie narzędzie – zasada 10-10-10. Za każdym razem, gdy stoimy przed wyborem, zadajmy sobie trzy pytania. Pierwsze, jak będę się z tym czuć za 10 minut? Drugie, jak za 10 miesięcy? I trzecie, jak za 10 lat? To jest jak podróż w czasie. Wyrwa nas z tej chwili paniki i natychmiast włącza myślenie długoterminowe. A co nas często blokuje najbardziej? Strach. Strach przed tym, że będziemy żałować. A co jeśli? No to jest dobra wiadomość. Badania z Harvardu pokazują, że jesteśmy beznadziejni w przewidywaniu, jak bardzo będziemy czegoś żałować. Nasz mózg zawsze wyolbrzymia ten przyszły żal. Robi z niego potwora, którym w rzeczywistości nigdy nie jest.
Dlatego zamiast pytać, czy będę żałować, spróbujmy zadać sobie inne, o wiele potężniejsze pytanie. Brzmi ono tak. Jeśli to wybiorę i, powiedzmy, poniosę porażkę, to czy mimo wszystko będę mieć do siebie szacunek za to, kim się staję po drodze? Za to, że próbuję? To pytanie zmienia wszystko. Przestajemy się skupiać na wyniku, a zaczynamy na tym, jakim człowiekiem się stajemy. To jest prawdziwa gwiazda polarna.
I to płynnie prowadzi nas do ostatniego i chyba najważniejszego poziomu podejmowania decyzji. Chodzi o to, żeby nasze wybory nie były przypadkowe, ale żeby wynikały z tego, kim tak naprawdę chcemy się stać.
Więc zamiast pytać, co mi się opłaca albo co jest mądre, zacznijmy pytać inaczej. Po pierwsze, jaką osobą chcę się stać? Po drugie, która z tych decyzji najlepiej odzwierciedla tę przyszłą wersję mnie? I po trzecie, bardzo ważne, co jestem w stanie poświęcić, żeby chronić tę tożsamość? Te pytania to filtr, który pomaga podejmować decyzje w zgodzie ze sobą.
I tak dochodzimy do wielkiego finału, do antydotum na ten cały lęk i niepokój. Bo źródłem tego wszystkiego jest niepewność. Nasz mózg jej po prostu nienawidzi. A najlepszym lekarstwem na niepewność nie jest więcej myślenia, nie jest stuprocentowa pewność, jest nim działanie.
Właśnie tak, kiedy już podejmiemy decyzję używając tych wszystkich narzędzi, mamy 5 minut. W ciągu tych 5 minut zróbmy jedną małą, fizyczną rzecz. Wyślijmy tego maila, zarezerwujmy bilet, zadzwońmy, odwołajmy spotkanie, cokolwiek. Ten mały krok to sygnał dla mózgu: hej, ruszyliśmy, koniec z myśleniem. To działanie, nie myślenie, buduje prawdziwą pewność siebie.
I na koniec zostaje tylko to jedno pytanie. Bo prawda jest taka, że każda decyzja, którą podejmujemy, od tej najmniejszej po największą, jest tak naprawdę odpowiedzią na to jedno fundamentalne pytanie. Kim tak naprawdę decydujemy się stawać?